Znalazłam ranking łóżek. Bezsensowny ranking. Robimy to. O, czy on ma tam kolce? What the fuck? TikTok. Matko Boska. Ja wiedziałam, że TikTok mnie nie lubi, ale dobra, poczekajcie. Bo ja już miałam powiedzieć, że to jest takie księżniczkowate łóżko, ale widzicie, co tam jest? Czy to jest laleczka Chucky? What the... Dziewiątka. Ja myślałam, że tutaj będą takie fajne łóżka, a to co to ma być? Jakaś parcela w więzieniu? Nie, jak to się mówi? Szprycha? <laughs> Nie. Szprycha. Dobra, nie wiem, co to jest, ale ja poproszę o jakieś fajniejsze łoże. What the fuck? Co to kur... O, to jest takie spoko naj... Ła! Tam jest wąż! Co to jest za filtr? Ja nic nie dam tu na jedyn... Czy to jest obsrane? To jest obsrane. Co? Kto zrobił takie zdjęcie, ja się pytam, i co się tam wydarzyło? Ej, widzicie ten ranking tutaj? No, dziękuję. Ja chyba od razu dam na jedynkę, wiecie? Dam na jedynkę, bo ja <laughs> wiedziałam. Ja wiedziałam, że tam się coś szykuje. Co to jest? Czy tam jest jedzenie? Czy to jest znowu obsrane? Czy to jest melina? Ja nie wiem. Ale ja chyba wolę się nie domyślać, co się tam wydarzyło. I zdecydowanie, gdybym miała miejsce, to na czwórkę by to na pewno nie wylądowało. To jest takie znośne. Nie ma tam nic, żadnych szczurów w rogach. Chyba nie ma. Dobra, dajmy na dwójkę. No, idealnie. Kurwa, pułapka. Excuse me. Chyba ostatni raz robię te rankingi.